Nie zamykaj się na kulturę, zostań z nami, zaproś nas do domu. To nowy pomysł Kętrzyńskiego Centrum Kultury, by ten czas pod hasłem Zostań w domu był dla Was mimo wszystko atrakcyjny i pełen kulturalnych opcji. Proponujemy domowe zajęcia w wersji wirtualnej, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Od tej pory poniedziałki będą taneczne. Breakdance przyprawi Was o zachwyt i prawdziwy zawrót głowy. Zadba o to Piotr Frąckiewicz. Tanecznym krokiem przechodzimy do wtorku, a tu zajęcia muzyczne Sebastiana Bednarczyka. Tym razem słów kilka o perkusji. W środę lekcja hip-hop dance, którą poprowadzi Izabela Frąckiewicz. To zajęcia nie tylko dla najmłodszych, dlatego mamuśki, ubierajcie dres i tańczcie z nami. Spotkanie pełne inspiracji w czwartek podczas lekcji plastyki. Instruktorki Justyna Kamińska oraz Agata Bylińska w kilku krokach pokażą nam, co można wyczarować nie tylko z papieru. A tańca nigdy dość, szczególnie w piątkowy wieczór. Technikę tańca współczesnego przybliży Katarzyna Rakowska. Pamiętajcie o rozgrzewce. Lekcja historii nie musi być nudna. Zobaczcie, w jaki sposób Jarosław Olejnik przy współpracy z Teatrem imienia Stefana Jaracza w Olsztynie opowiada o sztuce teatralnej. Niedzielę kończymy lekcją grafiki komputerowej, na którą zaprasza Izabela Pniewska. To był rozkład zajęć online na przyszły tydzień, a jeszcze dziś czeka na Was Jarosław Olejnik i jego zajęcia teatralne. Przypominamy też o trwającym konkursie.
Może niech wykonają własny teatrzyk.
To bardzo dobry pomysł. Słuchajcie, umawiamy się tak. Wykonujecie swój własny teatrzyk, albo teatr cieni, albo teatr lalkowy, dowolna forma. Nagrywacie to telefonem i przysyłacie do nas na adres agabyl@wp.pl. Na pracę czekamy do 26 kwietnia.
Zachęcamy też do nagrywania efektu końcowego wybranej przez Was lekcji. Filmiki możecie udostępniać w komentarzach bądź wysyłać do nas na adres mailowy. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie i bądźcie aktywni z Kętrzyńskim Centrum Kultury. Miejcie się zdrowo, do zobaczenia!